Jednostka O S P Wyrzysk to jest jednostka, która od wielu, wielu lat jest jednostką najbardziej wyjazdową na terenie powiatu pilskiego. Jedna z najważniejszych jednostek na terenie powiatu pilskiego. Cieszę się, że mam okazję tutaj być. Życzę druhom, druhnom z O S P Wyrzysk wszystkiego najlepszego. Niech tam, niech trwają. Cieszę się, że oni tutaj cały czas działają ku e, ratowaniu innych, e, niesieniu pomocy innych. Niech tak robią dalej i oby tak zawsze było.
Rok bezpośrednich starań nad tym, aby się ta impreza odbyła. Szereg wyzwań, pism, załatwiania urządzeń, scen, techniki, agregaty. To jest mnóstwo telefonów, mnóstwo kombinowania, negocjowania cen. Musimy zauważyć, że robimy to tylko i wyłącznie własnymi siłami, własnym wysiłkiem, więc wydaje mi się, że i tak sobie super poradziliśmy.
Gdyby nie ekipa, która tutaj w tej remizie stacjonuje dniem i nocą, nie tylko wyjazdowo do akcji, nie zebrała się, nie chciała tego zrobić, to byśmy nie widzieli tego dzisiaj, co tu mamy. Jesteśmy bardzo z siebie dumni. No i cieszmy się, bawmy się, świętujmy. <laughs>
Fajnie jest e, służyć w O S P?
Oczywiście.
Co ci dodaje?
Dużą frajdę, satysfakcję.
Głównie cieszę się tym, że możemy pomagać ludziom y, mieszkającym w naszej gminie. Jesteśmy tu dla nich i świętujemy dzisiaj nasze święto.
Jesteś nowy w jednostce, co cię tutaj przyciągnęło?
No ogólnie chęć pomagania ludziom, mieszkańcom naszej gminy, społeczeństwu.
O S P jest fundamentem i filarem bezpieczeństwa społeczeństwa.
Chyba sobie nie wyobrażam życia bez O S P.
Jestem bardzo dumny z tej jednostki.